Witam wszystkich. Chciałbym dziś pokazać takie miejsce, gdzie są domki letniskowe. Wcześniej próbowałem tam z drugiej strony przejść, ale nie dało się. Wiele tu pewnie nie zobaczymy, ale z ulicy przejeżdżałem po prostu z ulicy, bardzo fajnie to wygląda. Takie osiedle małych domków letniskowych. Ciekawa miejscówka. Może uda nam się do któregoś domu wejść. Zobaczcie, ile tego tu stoi. A teraz wszystko jest zarośnięte. Wejdźmy do jednego tak przykładowo. Zobaczyć, jak to wygląda. Ojej, ale się to zatrząsło. Dziwny zapach w tych domkach. Stare, bardzo stare domki. Tam widziałem jakiś inny budynek, jakby gospodarczy. Postaram się tam wejść, że tam jest ciekawiej. Numery domków. Wszystko mniej więcej jednakowo. Pełno domków w jednym miejscu. Dobra, idę zajrzeć tam. Przejeżdżam, akurat wracam do domu. Zobaczyłem to, mówię, szkoda by było nie wejść, nie zobaczyć. Kurczę, co tu się znajduje? Jakiś magazyn. Straszne, strasznie zniszczone to wszystko już jest. O, tu jakieś są zbiorniki od wody. A tu są łazienki, to nie ma co pokazywać. Nie chcę za długo też tu przebywać, bo facet autem jeździł naokoło. Dobra, zobaczcie, ile tych domków jest. Ja powoli udaję się już w stronę ogrodzenia. Nie ma liści na drzewach, także każdy mnie widzi z daleka.
Tym oto widokiem dziękuję Państwu za oglądanie. Pozdrawiam.